Cześć. Kolejny słoneczny dzień. Piękna pogoda, słonko świeci, wieje wiaterek, wręcz idealna pogoda do suszenia brykietu. I do tej pory zawsze robiłem to w ten sposób. Tu mam taki parapet, on się bardzo mocno nagrzewa. Jest gorący, fajnie brykiet się na tym suszy. Kolejnym takim moim sposobem było układanie brykietów na palecie. No i tutaj sobie układam tak na śmietnikach, też fajnie się suszy, wystawione prosto na słońce. Dodatkowo jest przewiew. Ostatnio odkryłem nowy sposób i robię to w ten sposób. Mam taką starą taczkę budowlaną, wkładam brykiety do środka i przykrywam je normalnie taką zwykłą, okienną, starą szybą. O. I ten sposób naprawdę się super spisuje. Ona ma nierówne krawędzie. O, tu nawet będzie widać. Jest cyrkulacja powietrza. Taczka też bardzo mocno się nagrzewa, dosłownie jak żelazko. Teraz jeszcze jest wczesna godzina, ale tak w południe to już będzie praktycznie nie do dotknięcia, tak będzie gorąca. Przez te szczeliny jest dobry przepływ powietrza, a co najważniejsze, ta szyba działa niczym soczewka. I podnosząc tą szybę, jak włożę rękę do środka, to normalnie czuć, bo mimo tego, że brykiet jest o takim jasnym zabarwieniu, no nie zupełnie biały, ale jest jasny kolor, to tak obserwuję przez tą szybę ciepło, że ten brykiet, dotykając, no czuć tam jakąś tam dodatnią temperaturę, czyli jak ludzkie ciało ma 36,6 stopnia, no to może mieć 37, może 8, bo delikatnie wyczuwam temperaturę. A pod tym szkłem naprawdę jest gorące, czyli myślę, że co najmniej ma te 50 stopni. No i taki mój sposób, niekoniecznie, akurat wykorzystałem do tego taczkę, można wykorzystać do tego jakąś skrzynię. Najlepiej gdyby była w ciemnym kolorze, wtedy też słońce lepiej absorbuje. Czy na przykład beczka przecięta na pół i przykryte szybą. Nie musi być to w sumie nawet szyba, to może być nawet folia. Zwykła, normalna folia, tyle żeby były jakieś otwory wentylacyjne, żeby nam się tutaj para wodna nie skraplała. Te brykiety są już dość suche, także tego zjawiska nie ma, ale jak próbowałem przy brykietach takich, można powiedzieć, ledwie wyciśniętych, które miały bardzo dużą zawartość wody i był taki słoneczny dzień, to woda mi się normalnie tutaj na szybie skraplała, ale to niczemu nie szkodzi, po prostu jest tutaj cyrkulacja, powietrze ma krążenie, I ten sposób moim zdaniem jest najbardziej korzystny, jeżeli nam zależy, żeby to szybko i efektywnie wysuszyć. Jeszcze taka uwaga dla tych, co zaczynają w ogóle produkcję brykietu, to skoro suszymy ten brykiet i tak powierzchownie, ja już tu kiedyś wspominałem na ten temat, dotykamy i no, niby jest to suche, nawet takie twarde, to warto taki brykiet przełamać na pół i zobaczyć, jak to wygląda w środku, bo na zewnątrz wygląda na wysuszony, na twardy, że jest wszystko elegancko, a po przełamaniu się okazuje, że w środku jest jeszcze bardzo, bardzo dużo wilgoci. Więc zanim zaczniemy palić, a wiadomo, że najlepszy materiał do palenia jest wtedy, gdy jest z możliwie jak najmniejszą zawartością wilgoci, to warto przed paleniem taki brykiet przełamać i sprawdzić dokładnie, czy on już jest wysuszony w odpowiedni sposób. Cześć, zapraszam na kolejny film. Miłego weekendu życzę.